Jakoś się to obejdzie.
Obejść to się da krowi placek na łące i to też nie zawsze.
Zostaję z wami, Jarpen. Chcę się do was przyłączyć. Przyjmiesz mnie do krasnoludzkiego hufu?
Czy cię przyjmę, czy waj? Czy ja cię, kurwa, przyjmę? Chłopie, ja cię dowódcą na wstępie mianuję. No, i problem mamy z głowy. Skalen jesteś świadkiem. Zoltan nie jest już obcy.
Aha.
No, przedstawię cię Saski, to będziesz miał okazję wyklarować jej, o co chodzi z tym mieczem. Czy co tam zamierzasz?
O miecz niech cię już głowa nie boli. Wzbiję się na wyżyny krasomóstwa. Będę chytry jak lis i delikatny jak młode cycuszki. Załatwię ci ten miecz, choćbym miał zgolić brodę.
No i załatwione. Widzisz, Skalen, szykowała się tragedia.
A będzie komedia.
Jasiu, młodzi teraz jacyś <laughs> bez serca, bez nadziei. Wiesz, co myśmy z Zoltanem pod Brenną widzieli? Dla nas nie ma rzeczy niemożliwej.